No dobrze, ale wasze zdania się od marszałka dość mocno różnią w tym temacie.
Oj, zdecydowanie, to znaczy tak, inaczej, ci, którzy byli tam e, protestować przeciwko tej szopce marketingowej, mieli takie same <laughs> zdanie jak my, czyli jesteśmy generalnie, delikatnie mówiąc, przeciw temu, co jest tak silnie lansowane przez lobby takie marszałkowsko-energetyczne.
Bo wy, z tego co widziałem, uważacie, że należy bardziej stawiać na transport kolejowy.
Tak, kolej po pierwsze daje największe możliwości. Po drugie, mamy dobrze, może nie najlepiej, tak, ale powiedzmy na czwórkę rozbudowaną infrastrukturę kolejową. Ta kolej z roku na rok jest unowocześniana, tak, bo na to idą też jakieś pieniądze. W związku z tym prościej jest dużo mniej pieniędzy władować w rozwój kolei, jeszcze bardziej ją unowocześnić. Są wyliczenia, które mówią, że można tak naprawdę za te pieniądze, które pochłonęłoby Siarzewo, Polskę wzdłuż i wszerz, czyli północ, południe, wschód, zachód, zrobić jakby dwa takie pasy kolejowej, powiedzmy takiej autostrady, tak, gdzie przecież mamy już takie rozwiązania sprawdzone pod kanałem La Manche, tak, gdzie ciężarówki wjeżdżają na wagony kolejowe i to jest szybko transportowane. To jest najlepsze rozwiązanie. Kolej jest przyszłością. Natomiast Wisła powinna być jak najbardziej naturalną rzeką. Tam powinna się rozwijać żegluga, ale taka powiedzmy w stylu holenderskim, niemieckim, tak, czyli lokalna, dająca, czy, czy francuskim, tak, dająca możliwość zatrudnienia lokalnym społecznościom, przynosząca im wymierne korzyści. Proszę sobie wyobrazić, że gdyby Wisła była taką żeglugową, żeglową rzeką, gdyby co druga, trzecia miejscowość był jakiś malutki, powiedzmy port, to za dużo przystań, taka, gdzie można się podłączyć do prądu, są jakieś toalety, tego typu rzeczy, to ta rzeka żyłaby swoim własnym życiem. Mało tego, do transportu rzecznego potrzebujemy, że tak powiem, wysokiego poziomu wody, jest duże zanurzenie. Ja już w zeszłym roku, mówiąc o tej sytuacji, aczkolwiek w kontekście jeszcze takiego innego chorego pomysłu, jakim był port multimodalny w Bydgoszczy, pytałem się, jak będą kajakami z Gdańska te chińskie kontenery przewozić. No, jest to naprawdę poroniona koncepcja.
To żeby uściślić, pan mówi o tym koncepcji pomiędzy Solcem Kujawskim a Bydgoszczą.
Znaczy tak, bo, bo jakby w tej chwili rozmawiamy szerzej w taki, tak, bo to były różne projekty. To, co dotyczyło tak naprawdę wczorajszej naszej konferencji, to był ten projekt, ten promocyjny rejs Wisła Cargo plus kontekst Siarzewo, bo to jest jedno z drugim, to jest tak naprawdę bardzo powiązane, ponieważ marszałek bardzo lansuje ten transport w kontekście tego, jak niezbędne jest Siarzewo i kolejne stopnie kaskady, bo wiadomo, że na tej jednej się nie skończy. Natomiast tu port multimodalny był wcześniejszą jakby taką delikatnie mówiąc, poronioną, poronionym pomysłem. Na szczęście ucichło, więc mam nadzieję, że tego nie będzie.
Pojawił się pomysł, żeby stworzyć terminal przeładunkowy w Emilianowie. Jak się zapatrujecie na ten projekt z kolei?
Znaczy pytanie, z czego będzie ten przeładunek?
Kolejowy, mówimy kolejowy.
Tak, ale no ja słyszałem tylko jakby o Emilianowie, natomiast nie, nie wgłębiałem się też, ale generalnie transport kolejowy tak, bo to jest przyszłość.
Zdaje sobie pan sprawę, że ten, ta koncepcja wodna, której elementem był ten rejs promocji, to jest w naszej polityce wojewódzkiej tak naprawdę od dziesięciu lat.
Tak, tego typu rzeczy bardzo często są rzeczami politycznymi, powiedzmy, w takim sensie, że tak przed wyborami się mówi tak, jesteśmy super i tak dalej. Natomiast w tej chwili pojawia się jakby w mojej ocenie takie trochę inne niebezpieczeństwo, ponieważ cała polityka rządu jest nastawiona na takie spektakularne budowle w stylu, że tak powiem, chińsko-radziecko-gomułkowsko-gierkowskie. Tak, ma być bogato, ma być dużo betonu, mamy pokazać, że nas stać. Ja się obawiam, że może do tego dojść chociażby po to, żeby pokazać, jacy jesteśmy super. Cała ta koncepcja powinna wylądować z, tak naprawdę na śmietniku, natomiast no niestety u nas polityka bierze górę nad całą resztą.
Bo wy jako Zieloni obecnie związani, przynajmniej jeszcze jesteście z Koalicją Obywatelską. Koalicja Obywatelska...
I to znaczy inaczej. Ja powiem tak, my jako Zieloni nie jesteśmy związani z P O, tylko jesteśmy członkiem koalicji. Ponieważ mamy tylko trzech posłów, jako sami bylibyśmy za małym klubem. I po prostu no, jest to konieczność, tak?
Tak, bo oni z kolei, no, koalicja rządzi tak naprawdę województwem kujawsko-pomorskim z P S L-em i Siarzewo to też jest ich projekt. Czyli tak naprawdę wy trochę macie inne zdanie zupełnie niż oni.
Nie trochę. My mamy bardzo inne zdanie, ale dlatego, że nazywamy się Partią Zieloni, tak, i naszym priorytet, mamy inaczej ustawione priorytety, to nie boimy się tego mówić, ponieważ to, o czym mówimy, jest podparte jakby konkretnymi badaniami, konkretnymi przykładami tego, co chociażby dzieje się na świecie, tak? Od wielu lat mówimy, że tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem dla Włocławka i dla Kujaw jest rozebranie Włocławka.
Tamy.
I też mówimy o tym dokładnie tamy we Włocławku. I też mówimy o tym głośno. No, jest to nie w smak wielu osobom, bo ja się już wielokrotnie z takimi opiniami spotkałem, no ale Robimy i mówimy w to, co wierzymy.
To jeszcze zapytam o inną rzekę, no właściwie rzeki, o drogę wodną E siedemdziesiąt, bo mówimy obecnie, no bo tak naprawdę na temat Wisły są już jakieś projekty, ale w konwencji A G N jest zapisane, że również ta czwarta klasa przynajmniej miałaby powstać na drodze E siedemdziesiąt.
Znaczy generalnie, w dużym uproszczeniu, nieważne czy to będzie droga taka czy taka, rzeki powinny być tak naprawdę możliwie naturalne. Jakiekolwiek kanały, jakiekolwiek próby prostowania, betonowania, tworzenia czegoś, co w naturze samo nie istnieje, kończy się zawsze źle. Zwróćmy, jeżeli mówimy o sztucznych jakby rzekach, o takich rzeczach, zwróćmy uwagę, mamy fajne przykłady, ale po niemieckie, tu w rejonie, tak? Mamy ten kanał Brdy, da, tam idzie taki kanał, jakby idzie rzeka i obok idzie kanał zrobiony, czy tu, gdzie mamy akwedukt w Fajutowie. To są sztucznie zrobione rzeczy, ale zrobione z głową. Tam jest wszystko w oparciu o naturę. I wtedy, kiedy oni to robili pod kątem wojskowości, tak, bo tam potrzebne było tak naprawdę <laughs> pasza dla koni i tak dalej, to te inwestycje były fajne, bo one nie były na dużą skalę, nie zagrażały środowisku naturalnemu. Natomiast w tej chwili mówimy o tym, że żeby wybudować Siarzewo, tak, trzeba zniszczyć obszary Natura dwa tysiące i tak dalej. Mało tego, Płock, przepraszam, nie Płock, we Włocławku od dwa tysiące jedenastego roku nie może powstać ta przepławka, która powinna powstać, żeby próbować w jakikolwiek sposób zmniejszyć zagrożenie dla dziko żyjących ryb. Dla mnie największym problemem w naszym kraju, tak mówiąc o ekologii, jest brak, to nie jest brak wykształcenia. Mamy wielu wykształconych ludzi, tak, no marszałek ma wykształcenie też przyrodnicze, natomiast brak chęci zrozumienia praw natury.